Sytuacja kredytobiorców posiadających kredyty złotowe czasem jest nawet gorsza niż frankowiczów, jeżeli chodzi o wysokość raty. Dlatego, że zgłaszają się do nas osoby, którym raty wzrosły trzykrotnie. Były wakacje kredytowe, wtedy to jeszcze było w jakiś sposób dla budżetu domowego do wytrzymania, ale teraz już mamy sygnały, że te kredyty coraz gorzej się spłacają i to będzie problem nie tylko społeczny, ale i również prawny. Jeżeli duża grupa osób przestanie spłacać te kredyty, no to również to będzie problem dla państwa i dla banków. Mamy już wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, że można badać wskaźnik WIBOR i ten temat będziemy chcieli zbadać w najbliższych miesiącach i tutaj będą złożone odpowiednie pozwy, między innymi przeciwko GPW Benchmark, który ustala wskaźnik WIBOR. Zapadł jeden wyrok w Suwałkach mówiący, że kredytobiorca nie będzie spłacał dalej tego kredytu. Może być na końcu tak ustalone, że będzie umowa nieważna, czyli kredytobiorca odda tak samo jak przy kredycie frankowym, tylko to, co pożyczył. Ale to jest wyrok na razie w pierwszej instancji, więc musimy poczekać. Ale dużo ważniejsze zadziało się w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, gdzie TSUE pokazało, że nawet wskaźnik hiszpański, który jest wskazany w ustawie, może sąd badać pod kątem jego uczciwości, a polski wskaźnik WIBOR, on nawet nie jest ujęty w żadnych przepisach ustawowych, więc u nas ta sytuacja jeszcze bardziej wskazuje na to, że ten wskaźnik sądy powinny badać.
Wiele banków czy wiele instytucji, kiedy oferowało te kredyty, to nie przedstawiało konsumentom rzetelnej informacji, jak ich kredyt może zachowywać się za kilka lat, jak będzie się kształtować rata i jak będzie się kształtować struktura raty. Bo to nie chodzi tylko o jej wysokość, ale też o to, że jeżeli ten WIBOR rośnie, to kredytobiorcy nagle z raty około 3000 zł płacą wyłącznie 300 zł kapitału, a 2700 zł płacą tak naprawdę wynagrodzenia bankowi. I naszym zdaniem wiele sposobów oferowania tych kredytów było nieuczciwych, bo ludzie tak naprawdę nie rozumieli, z czym to się wiąże, jak ten ich kredyt może wyglądać. A druga kwestia jest taka, że naszym zdaniem sam sposób ustalania WIBOR-u należy uznać za nieuczciwy. Naszym zdaniem jest zawyżany i nawet sama Najwyższa Izba Kontroli prowadzi w tym temacie dochodzenie i pierwsze wnioski są takie, że rzeczywiście ten WIBOR był manipulowany, bo pamiętajmy, że WIBOR jest tak naprawdę ustalany przez banki. WIBOR powinien być oparty o rzeczywistą stopę pożyczek międzybankowych, a w związku z tym, że tych pożyczek bankowych praktycznie nie ma, międzybankowych praktycznie nie ma, to banki ustalają tak naprawdę ten wskaźnik w sposób deklaratoryjny, to znaczy oświadczają, po jakiej cenie pożyczyłyby innemu bankowi pieniądze. I to jest po prostu proste pole do nadużyć. Moim zdaniem najbardziej uczciwym wskaźnikiem byłyby po prostu stopy procentowe ustalane przez Narodowy Bank Polski. Tymczasem WIBOR jest od nich po prostu wyższy. Pojawiają się propozycje wskaźnika WIRT czy WIRON, natomiast moim zdaniem, patrząc na to, w jaki sposób i one mają być ustalane, to wciąż nie będzie uczciwe.